Siemanko, cześć, dzień dobry. Tak więc witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony The Martin Studio. A w dzisiejszym filmie z tego tytułu, że pada deszcz i nic za bardzo się nie da robić na dworze, no to postanowiłem, że nagram wam taki krótki film z mojego warsztatu, więc zapraszam. Zapraszam, no, także to jest mój mały warsztacik. A tu wszystko jest na tym stole. Ten, wszystko, wiertarka, frezarka, wszystko, co by tylko chcieć. No, ale wracając do sedna sprawy. W dzisiejszym filmie wam pokażę, jak naostrzyć wiertło, chociaż może wielu z was wie, jak to zrobić, ale mówię, nie idzie nic robić na dworze, to a żeby nie było, że filmów nie wrzucam regularnie, no to sobie postanowiłem, a pokażę wam, jak wiertło naostrzyć. Może się to komuś przyda i ten. Także się będziemy ostrzyć oto na tej szlifierce stołowej, stacjonarnej, jak to woli, obojętnie mi to jest. No, a żeby było pięknie widać, to wziąłem wiertło. Zaraz wam powiem jakiej średnicy, ale dużo. By tu było kurde napisane, to bym pokazał. <laughs> To bym powiedział. Ale w pizdu duże. Dobra, mniejsza z tym jakie to wiertło, ale dosyć duże. Sami zobaczcie. <laughs> Takie wiertło. No, także się... No, mówię, no, może wiele z was wie, jak naostrzyć wiertło, no ale mówię, żeby nie było, że filmów nie wrzucam regularnie, no to se, mówię, taki filmik nagram. A zastanawiacie się na pewno, dlaczego tę szlifierkę mam tak obróconą. A ponieważ mam ją tak obróconą, a nie w tamtą stronę, żeby tu wiertło ostrzyć z czoła kamienia, bo te wiertło akurat wam pokażę, jak naostrzyć tu na boku kamienia. Ale Ale powiem wam, tak nigdy nie róbcie. Znaczy tak nigdy wiertła nie ostrzcie na boku kamienia, bo to każdy BHP-owiec wam powie, że to jest niedozwolone. Ponieważ no to tam nie będziemy się w to zagłębiać, co tam się dzieje, ale ten. Ale o to chodzi, że kamień się ma ścierać tu z czoła, a nie z tej strony. Tylko że te wiertło, jakbym chciał naostrzyć na czole kamienia tutaj, to mi jakby to nie wyjdzie. A ponieważ ono jest zbyt duże, a na małym gówno będzie widać, to po co by to w ogóle <laughs> nagrywać. No, ale zaraz będzie koniec, bo się bateria wyładowywuje. A może jednak nie. Dobrze, przejdźmy do sedna, bo nie wziąłem sobie rękawiczek, a nie wziąłem sobie rękawiczek ogólnie, a pod ostatnim filmem był bardzo zajebisty komentarz, który napisał użytkownik, co nazwy nie pamiętam, zapomniałem. <laughs> Odnośnie rękawiczek, dlaczego nie używam rękawiczek, a później taką ubrudzoną ręką z gnoju łapię telefon czy kamerę. Także się pozdrawiam cię, widzu, serdecznie. No, a czemu nie używam? No po prostu wygodnie mi jest łopatę se bez rękawiczek łapać. Przynajmniej mam pewność, że mam dobry chwyt. No, to dobra, to przejdźmy do sedna, bo znowu drugi widzu mi pisał w komentarzu: nagrywaj krótsze filmy. No to ciebie, widzu, też pozdrawiam. I tak jak ci odpisałem w komentarzu, będę się starał robić krótkie filmy, no ale nie wiem, jak mi to będzie wychodzić, no ten na pewno będzie krótszy, no chyba że będę tu stał i pieprzył <laughs> o nie wiem czym. No ale dobra, to no, to wchodźmy do sedna sprawy, bo w końcu rzeczywiście chyba, bo będzie taka możliwość, że <coughs> tego naraz bez cięcia nie nagram, bo się bateria rozładowywuje w GoPro. No, także się tak.
No jakby tu kurwa kamerę później ustawić, na głowę chyba <laughs> będę musiał wziąć. A nie, ja się przejmuję, że... A to najwyżej telefonem dogram koniec. <laughs> Dobrze, także mianowicie tak. Macie wiertełko. Są... O, jakby było lepiej widać tak. O, tu jest krawędź tnąca. Obracamy w drugą stronę i tak samo jest krawędź tnąca. Jeszcze nieładnie, bo się wyszczerbało. Ach, co za dziadostwo. No i dobrze. No i teraz chodźmy do szlifierki. I otóż te wiertło krawędzią tnącą przykładamy do kamienia tak. Tylko nie na prosto. Znaczy się w sensie, bo mi chodzi w sensie, że nie na prosto, czyli tak, tylko lekko w dół ustawiamy. Tu jest gówniane światło, to i tak gówno będziecie widzieć, no ale żeby nie było, że filmów nie ma regularnie, no to coś tam nagrywam, a bynajmniej próbuję. No i mianowicie tak przystawia, no jedną ręką to wiadomo mi nie wyjdzie. Ach, chuja się, aby się tu nie kręciło, to by było pięknie. No i tu macie lekko w dół, żeby no i trzeciej ręki mi brakuje, albo osoby, która by to pokazywała. <laughs> I chodzi o to, żeby to wiertło, jak ja położę na stół. I o to chodzi, żeby, ech, kurde, o. O to chodzi, żeby ta krawędź nie ten, była tu, ta krawędź tu, gdzie palcem pokazuję, była ostra, a nie jako ten. Mówię wam, o to chodzi, że wiertło ma być tak, lekko tak, a nie tak na prosto. No. No i to i mianowicie tak to wygląda. No i po naostrzeniu na szlifierce <laughs> tak to ma właśnie wyglądać, jak tak. Tak ma iść. Tak to ma wyglądać, że tak jest dobrze naostrzone wiertło. O tym tu się nie przejmujcie, tym, bo to już kiedyś próbowałem tylko ze szczoła kamienia ostrzyć i dlatego mi to nie wyszło tak fajnie. Tym. No, także się Także się, kurde, muszę pomyśleć, gdzie was postawić, żebyście widzieli, jak to ostrzę. Bardzo ciekawe. Tak. Jakiś stojaczek prowizoryczny by trzeba kuźwa zrobić. Ale... O, może ta rurka mi posłuży. Tylko czekajcie. A gdzie ten ręczniczek? No mówię, rękawiczek se nie wziąłem, no a tu mi właśnie jeden widz pisał, dlaczego rękawiczek. Tak, tylko że takie gówno krótkie to może być mały problem. Aja. A tu nierówno, to też nie będzie stać. No stój. Frania, stój. No i Frania nie chce stać. O, czekaj, może... A tu i tak gówno zobaczycie. Choćby i to się... Ej, no chyba, że znajdę. O! Czekajcie, znalazłem. O. Przepraszam, spadliście mi trochę jakby. Czekajcie. Jeszcze jedna deseczka. O, taki prowizoryczny stojaczek. Wow. O, i widać, ładnie będzie widać, fajnie. No, także się... O kurde, nie wiem, czy będzie mi... No, także się... Odpalamy szlifierę i jedziemy. No, także... No i trzeba... W ostrzeniu trzeba pamiętać, że na zmianę raz jedną stronę, raz drugą. Nie jedną i tę samą, bo później jedna wyjdzie krawędź dłuższa, druga krótsza. O. Powiem wam, ciężko się ostrzy tego zawodnika, ale nie mówię, że nie idzie.
Ach, widzicie, nieprzykręcone, no i co ja chcę. Ale widzicie, już mało wiem, mało tak coś mi tam wychodzi. Mówię wam, nie jest łatwo, kurde, bo se akurat wybrałem zbyt duże wiertło, ale mówię, żebyście coś widzieli, to wam pokażę na dużym. Ła. Idzie. <laughs> Tylko wam powiem, że tokarze i inni frezerzy albo coś takiego, to mnie na pewno za to skrytykują, jak ja ostrzę wiertło, bo akurat o tym, że na boku, ale i bez stopki. <laughs> O, i widzicie, tu jeszcze patrzę, gdzie muszę poprawić i by tak było.
No. Ła, ja sie to kurde grzmot sie rusza. No. No i dobre, gotowe, gotowe. Znaczy, może nie jest to jakoś pięknie naostrzone, no ale spełniać swoją funkcję będzie spełniać. Widzicie, o to mi... Nie wiem, czy to kamera tego nie uchwyci, tak? Ale widzicie, o co mi chodzi, że tu bym jeszcze musiał ten... Ale o to mi chodzi właśnie, że po naostrzeniu, żeby tu nie było takiego czegoś jak tu, tego, o, tego. Bo tę stronę lepiej naostrzyłem, widzicie? Nie ma nic takiego. I widzicie? I jest tak samo, jak wam pokazywałem, że tak musi iść prawidłowo. Tylko tu ten koniec za mocno. Nie musiałem ani tak mocno, bo to jest ten. No ale tak mniej więcej właśnie się chyba mój statyw przewrócił. No, ale tak właśnie mniej więcej wygląda ostrzenie wiertła. Z mojego punktu widzenia oczywiście. No, także jeżeli wam się podobało, to udostępniajcie ten film, niech się niesie. I subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę, komentujcie, no i tak jak mówię, ten, udostępniajcie, niech materiał się niesie. No, także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie wam i cześć.